Co się dzieje, gdy kobieta opiekująca się chorym ojcem staje się celem ataków swojej rodziny? Kiedy brat pluje jej do talerza na oczach wszystkich, nie ma pojęcia, że to właśnie ona trzyma w rękach ich przyszłość. To, co stało się później, zmusiło ich do milczenia. Na kolanach. Wypluł mi w talerz, ale to był dopiero początek. Kiedyś myślałam, że najgorszą rzeczą, jaka może cię spotkać w rodzinie, to brak pamięci. Wiesz, ten moment, gdy zapominają o twoich urodzinach, o tym, że też masz potrzeby, że może i nie krzyczysz najgłośniej, ale żyjesz. Teraz wiem, że gorsze jest to, gdy cię pamiętają, ale tylko wtedy, kiedy mają coś do załatwienia. Wstałam o szóstej rano, bez budzika, bez powodu do dumy. Ojciec miał trudną noc. Po wylewie większość nocy wyglądała jak męcząca telenowela z westchnięciami i cichym jęczeniem. Nie miałam siły się złościć. Nawet nie miałam siły się żalić. Tylko podniosłam się, poprawiłam mu koc i zeszłam na dół. Kuchnia była jak zwykle zimna. Nie z powodu temperatury, tylko atmosfery. Odkąd mama zostawiła mnie tu z ojcem, bo przecież nie damy go do domu opieki, Marto, to by było nieludzkie. Nie byłam córką. Byłam personelem. Od świąt nie dostałam ani jednego dziękuję. Za to z każdą wizytą brata i siostry przychodziła nowa porcja. Dlaczego znowu coś zrobiłaś źle? Zaparzyłam kawę, zrobiłam jajka. Dla taty delikatne, bez przypraw. Dla siebie nie robiłam. Nie chciało mi się jeść, bo wiedziałam, co mnie czeka. W weekend zawsze przyjeżdżają, jak na inspekcję. Alek, mój brat, pan przedsiębiorca, z nowym zegarkiem co kwartał. I Lena, siostra, wieczna influencerka bez dochodu, ale za to z opinią o wszystkim. I mama, królowa kontrolowanej pogardy, zawsze z miną, jakby weszła do publicznej toalety. Marta, a dlaczego ojciec znowu leży bokiem? Spytała, zanim zdążyłam powiedzieć dzień dobry. Bo od trzech godzin nie zmrużył oka. Przewróciłam go, żeby nie miał odleżyn. Ale on zawsze spał na wznak. Zawsze! Rzuciła, jakby to był argument do sądu konstytucyjnego. Może Marta wie, co robi? Mruknęła Lena. W końcu nie ma nic innego do roboty. Już miałam odpowiedzieć, ale wtedy pojawił się on, Alek. Wkroczył jak do biura zarządu. Rozejrzał się po kuchni, prychnął i zasiadł przy stole. Talerz z jajkami nawet nie zdążył dobrze ostygnąć. Co to jest? Zapytał tonem, jakby właśnie zobaczył starą skarpetę na porcelanie.
Jajka. Z koperkiem, jak lubiłeś. Mówiłem, że nie chcę koperku. Podniósł widelec. Jak zawsze, nic do ciebie nie dociera. A potem zrobił coś, co dziś nadal śni mi się po nocach. Wziął moją łyżkę i plunął mi prosto w talerz. Bez słowa, prosto, w twarz. Tylko że nie fizycznie. To był ten inny rodzaj plucia. O wiele gorszy. Taki, po którym czujesz się, jakby ktoś wymazał ci godność gumką myszką. Skoro taka mądra jesteś, to zjedz, dodał. Przecież to ty tutaj jesteś szefową, opiekunka domowa. Najlepiej jeszcze wystaw fakturę, co? Zamarłam, jak idiota. A oni? Nic. Mama tylko poprawiła rękaw. Lena spojrzała w telefon. I wtedy zrozumiałam coś bardzo ważnego. Tutaj nie jestem człowiekiem. Tutaj jestem funkcją. Nie wiem, co było gorsze. Ślina w talerzu czy ich milczenie. Ale poczułam, jak we mnie coś pęka. Jakby ktoś wyłączył przełącznik. Wstałam. Zabrałam talerz. Wyrzuciłam wszystko do kosza. Co ty robisz? Rzuciła mama. Wyrzucam śmieci. Ale to były jajka. Nie, to było coś, czego się nie da już zjeść. Odeszłam. Poszłam do pokoju ojca. On spał. A może udawał. Też bym udawała. Po południu zjechali się znowu. Tym razem nie sami. Marta, to jest pan Michał, powiedziała mama, jakby przedstawiała nowego pastora. Prawnik. Chcemy porozmawiać o sprawach technicznych. Technicznych? O domu, o majątku, o twojej roli w tym wszystkim. Rola, czyli już nie córka, już nie opiekunka, tylko czynnik logistyczny. Przecież nic nie dziedziczysz, Marta, wtrącił Alek. Nie masz dzieci, nie masz męża, nawet nie masz pracy, ale mam nazwisko ojca, odpowiedziałam. I to ich zabolało. Prawnik wyjął papiery, umowy, rejestry. Zaczęli coś mówić o podziale przestrzeni, o uregulowaniu użytkowania. Skrót? Chcą mnie wykurzyć z mojego własnego pokoju, bo się nie opłaca, bo zżeram prąd, bo ktoś kiedyś powiedział, że Marta nic nie wnosi. Nie wytrzymałam. Czy wy wszyscy się słyszycie? Wybuchłam. Kiedy wy ostatni raz wstawaliście o trzeciej rano, żeby zmienić pieluchę dorosłemu człowiekowi? Kiedy byliście tu w środku nocy, gdy ojciec krzyczał we śnie? Ja nie mam życia? Nie, to wy nie macie wstydu. Cisza. Nawet prawnik zrobił się czerwony. Ale wtedy mama powiedziała coś, co do dziś drapie mnie po duszy. Marta, nie przesadzaj. Robisz z siebie ofiarę. A my po prostu próbujemy to jakoś uporządkować. Uporządkować. Jakby mnie można było zapisać w Excelu i kliknąć usuń wiersz. Nie odpowiedziałam. Wyszłam z salonu. Zamknęłam się w łazience. I wtedy przyszła myśl. Nie, nie zemsta, nie kara, tylko jedno. Koniec bycia tłem.
To, co wydarzyło się potem, zmieniło wszystko. Nie możesz tego przegapić. Zostań i zobacz, co się stało, gdy przestali mnie ignorować, a zaczęli się bać. Możesz być niewidzialna całe życie, dopóki nie staniesz komuś na odcisk. Nie spałam tej nocy. Nie dlatego, że ojciec znowu się dusił we śnie, choć i to miało miejsce. Nie dlatego, że obudziła mnie Lena, wracająca z imprezy, stukająca szpilkami jak koń w stajni. I nawet nie dlatego, że znowu musiałam myć po kimś toaletę. Nie spałam, bo coś we mnie wrzało. Nie złość. To byłby luksus. To było coś innego, twardego, chłodnego, jakby moje wnętrze przełączyło tryb z przetrwaj na obserwuj i zapamiętuj. Marta, usiądź. Porozmawiajmy spokojnie. Zaczęła mama, gdy tylko pojawiłam się rano w kuchni. Spokojnie? Uśmiechnęłam się krzywo. Mamo, wczoraj próbowaliście mnie wysiedlić jak jakiegoś dzikiego lokatora. Oj, nie przesadzaj. Nie przesadzam. Ty i ten twój notariusz w tanim garniturze planowaliście podzielić dom, w którym opiekuję się ojcem, tak, żebym nie miała nawet korytarza. I jeszcze chcesz rozmawiać spokojnie? Alek ma rację, wtrąciła Lena. Przecież nikt nie powiedział, że cię wyrzucamy. Tylko że mam się wynieść z pokoju, który sama urządzałam, bo twój ukochany braciszek ma plany inwestycyjne. Po prostu uważamy, że... Nie obchodzi mnie, co uważacie. Wiecie, co ja uważam? Że zrobilibyście to wszystko nawet bez mojego udziału, gdyby nie jeden drobiazg. Zamilkli. Wiedzieli, o czym mówię. W testamencie ojca, zapisanym jeszcze przed wylewem, było jedno zdanie, które do dziś ich dusiło. Prawo do opieki i zamieszkania w domu rodzinnym pozostaje po stronie Marty. To jedno zdanie, jeden paragraf, jak gwóźdź w ich planie. I nagle ta niezaradna, samotna, bez znaczenia Marta okazała się problemem. Marta, nie musimy się kłócić. Uśmiechnął się Alek, wszedłszy do kuchni, jakby nigdy nic. Po prostu uznaj, że to dla wszystkich lepiej. Ty sobie coś znajdziesz spokojnego, taniego, a my uporządkujemy temat nieruchomości. Aha, i wtedy co? Sprzedacie dom? Wrzucicie ojca do ośrodka i podzielicie pieniądze? Przestań dramatyzować. Ojciec nie będzie wieczny, tego już było za dużo. Rzuciłam ścierkę na blat. Nie jestem twoją praczką, nie jestem waszą gosposią i nie jestem twoim problemem do rozwiązania. Oni zaczęli się pocić. Ja zaczęłam mówić głośno. Zadzwoniłam do notariusza, z którym ojciec kiedyś sporządzał testament. Zajrzałam do dokumentów, do których nikt od dawna nie zaglądał. I znalazłam coś, co przyspieszyło im tętno bardziej niż podwyżka stóp procentowych. Tymczasem oni zaczęli kampanię. Psychologiczną, rodzinną, typową.
Mama chodziła po domu i wzdychała. Lena udawała, że nie wie, o co chodzi. Alek, o, Alek. On grał w grę na poziomie eksperta. Przyszedł do mnie wieczorem. Marta, nie chcę wojny. To się nie zaczyna wojny, jak się jej nie chce. Nie robisz tego dla ojca. Robisz to, żeby się na nas odegrać. Odegrać? Za co, przepraszam? I wtedy to powiedział. Za to, że jesteś zazdrosna. Bo to ja odnoszę sukcesy. Bo mam rodzinę, bo mam życie. Ty masz tylko ten pokój i chorego starca. Nie wiem, co bolało bardziej. Te słowa, czy to, że powiedział je tonem, jakby stwierdzał pogodę. Wiesz co, Alek? Masz rację. Ty masz życie. I właśnie zacząłeś je przegrywać. Następnego dnia wstałam wcześniej niż zwykle. Miałam plan, ale jeszcze nie czas go realizować. Najpierw chciałam im pokazać, że potrafię wytrzymać. Przetrwać każdą próbę szantażu emocjonalnego. Mama zaczęła od klasyki. Marta, ojciec nie poznaje cię ostatnio. Może to przez napiętą atmosferę? A może przez to, że nafaszerowaliście go lekarstwami, których nikt nie kontroluje? Lena próbowała udawać mediatorów. No daj spokój, przecież nikt nie chce cię krzywdzić. Tylko wysiedlić. Mały szczegół. Ale największy teatr zrobił Alek. Usiadł przy stole. Spojrzał na mnie jak mentor do ucznia i wypowiedział swoje arcydzieło. Gdybyś miała choć odrobinę klasy, sama byś się wyniosła. Ale ty zawsze musisz być ofiarą, co? Klasa. W ustach faceta, który trzy dni wcześniej splunął mi w talerz. To była ta chwila, gdy coś się przełamało. Nie będę się już tłumaczyć. Nie będę się już bronić. Nie będę się już zgadzać na nic. I wtedy wszystko zaczęło się zmieniać. Ale nie ja. Oni. Bo czasem wystarczy jeden ruch, jedno zdanie. I cały teatr rodzinny wali się jak domek z kart. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, wydarzy się teraz. Zostań, żeby zobaczyć, jak główna bohaterka postawiła ich wszystkich do pionu. Czas na to, co nieuniknione. Najpierw się śmiali, potem zaczęli się pocić. Wiesz, co najbardziej lubię w ludziach, którzy są przyzwyczajeni do władzy? Że nie zauważają, kiedy zaczyna się im osuwać grunt pod nogami, bo są zbyt pewni siebie, zbyt zajęci własnym planowaniem, żeby zauważyć, że ktoś, kogo traktowali jak pchłę, właśnie kupił buta. Z grubą podeszwą. Alek był przekonany, że wygrał, że jego urok osobisty i opowieści o inwestycjach, leasingach i kontaktach z ludźmi od wycen wystarczą, żeby mnie wypchnąć z własnego życia.
Że jak odpowiednio długo będzie mnie traktować jak nieistotny mebel, to się sama wyniosę. Ale był jeden problem. Ja się nie ruszyłam. Za to ruszyłam papiery. Zadzwoniłam do prawnika ojca. Nie tego błazna, którego Alek przywiózł, tylko prawdziwego, który znał całą sytuację od lat. I nie tylko znał. Miał wszystko na piśmie. Tego samego dnia wieczorem weszłam do salonu z kopertą w ręku. W środku byli wszyscy. Mama, Lena i oczywiście Alek. Nie poprosiłam o ciszę. Po prostu zaczęłam mówić. Pamiętacie ten testament, który tak was uwiera? Marta, znowu zaczynasz? Jęknęła mama. Nie zaczynam. Kończę, bo właśnie się dowiedziałam, że ojciec nie tylko zapisał mi prawo do mieszkania. On zapisał mi wszystko. Cisza. Taka, co aż dzwoni w uszach. Co? Wyrwało się Lenie. Żartujesz sobie? Syknął Alek. Nie. Ojciec zmienił testament tuż po tym, jak miał pierwszy udar. Kiedy zobaczył, że jedyna osoba, która nie uciekła, to ja. Alek wstał. To niemożliwe. Przecież my się wszystkim zajmowaliśmy. Czym, Alek? Przyjazdem raz w miesiącu na kawę i komentarzami typu zmień pieluchę, Marta. To bzdura, rzuciła mama. Ojciec by nam powiedział. Powiedział. Ale mi i notariuszowi. Macie czarno na białym. Z datą, pieczęcią, dom, ziemia, konta, wszystko na mnie. I wtedy się zaczęło. Nie płacz, nie błaganie. Najpierw był śmiech, ale taki nerwowy. Potem podnoszenie głosu, potem groźby. To jakieś fałszerstwo, wrzeszczał Alek. Idę z tym do sądu. Idź, odpowiedziałam. Ale zanim to zrobisz, sprawdź jeszcze, kto płacił rachunki za ojca przez ostatni rok. Kto opiekował się nim, gdy wy robiliście zdjęcia z urlopu w Grecji. I kto, w świetle prawa, ma twarde dowody na to, że wykonywał obowiązki, z których wy się wypisaliście. Znowu cisza. Już nieśmieszna. Taka ciężka. I wtedy stało się coś, czego nie zapomnę nigdy. Alek, mój brat, który trzy dni wcześniej plunął mi w talerz jak wrogowi z podwórka, zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Uklęknął. Serio, na kolana. Marta, proszę cię, nie rób tego, nie wycinaj nas. Za późno, Alek. Możemy się dogadać. Ja, ja byłem głupi, zły. Nie, byłeś sobą. I to jest najgorsze. Patrzyłam, jak klęczy, jak jego duma pęka jak balon przebity igłą. Jak matka siedzi cicho, a Lena wyjmuje telefon i zaczyna coś pisać. Pewnie do znajomych, że u nas w domu się pali. Nie powiedziałam nic więcej. Nie musiałam, bo czasem jedyną odpowiedzią, jaką trzeba dać, jest cisza. I jedno spojrzenie. Już po was.
Wyszłam z salonu. Nie zamknęłam drzwi. Niech słyszą każdy mój krok. Po raz pierwszy od lat nie czułam się winna. Czułam się sobą. I to było najlepsze uczucie, jakie miałam od dekady. To nie koniec. Właśnie teraz widać, kto kim naprawdę jest. Ostatnia część pokaże, co zostało z rodziny po tej burzy i kto z niej wyszedł silniejszy. Nie odchodź. Byłam dla nich nikim. Ale to ja trzymałam długopis, gdy podpisywałam wyrok. Na początku myślałam, że jak się wszystko wyjaśni, jak dokumenty pójdą na stół, jak Alek uklęknie i mama zamilknie, to przyjdzie spokój, że cisza po burzy będzie miała smak zwycięstwa. A potem odkryłam, że ta cisza to nie koniec. To echo po czymś, czego nie da się już zbudować od nowa. Następnego dnia rano mama zniknęła. Dosłownie. Nie było jej w kuchni, w łazience, nawet w ogrodzie, gdzie zwykle z rana wyżywała się na grządkach, jakby marchewki były winne wszystkiemu. Zadzwoniła dopiero wieczorem. Marta, nie wiem co teraz. Wszystko się zawaliło. Zawaliło się to, co sami zbudowaliście, bez fundamentów. Ale to nadal twój brat. Nie, mamo. To człowiek, który opluł mnie przy stole. Trzy dni temu. Przypominasz sobie? Milczenie. I potem? Może przesadził, ale rozłączyłam się. Tyle razy pozwalałam, żeby kończyli za mnie zdania. Nie tym razem. Dwa dni później przyszło pismo. Oficjalne. Od prawnika. Nie było pozwu, była prośba. Zwracamy się z uprzejmą sugestią mediacji rodzinnej w sprawie ustalenia dalszych zasad współżycia w nieruchomości rodzinnej. Innymi słowy, proszę cię, Marta, nie wywal nas za drzwi. Uprzejmość pisana strachem. Alek nie dzwonił. Wysłał es em es a. Nie chcę wojny, możemy to załatwić po ludzku. Po ludzku? Gdzie był ten człowiek, gdy mnie poniżali? Gdy siedziałam przy ojcu całą noc, a rano słyszałam, że za dużo solę zupę? Gdy każdy mój wysiłek był odbierany jak roszczenie? Nie odpowiedziałam. Pewnego ranka ojciec poruszył ręką. To był jego pierwszy ruch od tygodni. Spojrzał na mnie długo, głęboko. Nie potrafił mówić, ale z oczu płynęło coś, czego nie da się przetłumaczyć. Wdzięczność. Albo ulga, że ktoś tu jeszcze nie stracił serca. Pomyślałam wtedy, nie zrobiłam tego dla papierów. Zrobiłam to, bo ktoś musiał. Bo ktoś musiał wstać i powiedzieć dość. Nie chciałam mścić się dla zemsty. Chciałam zakończyć teatr. Wyłączyć przedstawienie, w którym całe życie grałam rolę służącej.
Trzy dni później Lena pojawiła się w drzwiach. Bez makijażu, bez miny księżniczki z Instagrama. Marta, wiem, że nie masz powodu mi ufać, ale chciałam powiedzieć, że byłaś jedyną, która miała rację. Serio? Alek myślał, że wszystko kupi i że ty się złamiesz. Nie złamałam się. Ja odchodzę, zostawiam ich. I co chcesz teraz ode mnie? Nic. Tylko podziwiam cię i przepraszam za to, że się śmiałam, za to, że nic nie mówiłam. Pierwszy raz od dzieciństwa Lena mówiła jak człowiek. Nie wiem, czy jej wybaczyłam, ale pierwszy raz od dawna nie miałam ochoty wyrzucić kogoś za drzwi. Tymczasem Alek przepadł. Przestał pisać, przestał dzwonić. Mama twierdziła, że jest w szoku i potrzebuje czasu. Ale ja wiedziałam jedno. On się nie zmienił. On po prostu zrozumiał, że ja się zmieniłam i że nie ma już do kogo podnieść głosu. Dziś mijają trzy miesiące. Ojciec żyje. Choć słaby, to uśmiecha się, gdy wchodzę do pokoju. Mama nie wróciła. Lena wyjechała. Alek zniknął. A ja? Mam dom, mam siebie. I mam spokój. Nie triumf, nie chwałę. Spokój. Taki, którego nie daje wygrana, tylko decyzja, że więcej nie pozwolisz innym deptać cię jak wycieraczkę. Mogłabym powiedzieć, że rodzina to świętość, ale to nieprawda. Rodzina to tylko ludzie, a ludzie mają wybór – kochać albo niszczyć. Ja już wybrałam i nie zamierzam nigdy więcej milczeć.